Witajcie kochani. Przychodzę do Was po dłuższej przerwie z praktyką idealną na początek dnia. Miałam okazję nagrywać ją w cieplutkiej Hiszpanii, także mam nadzieję, że widok słońca umili Wam ten poranek, a praktyka przyjemnie rozgrzeje Wasze ciało i przygotuje je na wyzwania dzisiejszego dnia. Nie przedłużając już, wskakujcie na matę i zacznijmy. A zaczniemy sobie od powitań słońca. Stańcie na początku maty z wdechem dłonie w górę, wyciągnijcie kręgosłup na wydechu. Przejdźmy do skłonu. Z wdechem dłonie nad kolana, proste plecy. Wydech, nogi do tyłu. Zostańmy chwilę w desce. Weźmy wdech i na kolejnym wydechu do dołu przechodzimy do pozycji kija. Z wdechem otwieramy się pies głową w górę, na wydechu pies głową w dół. Z wdechem prawa noga w górę, na wydechu przerzucamy ją na początek maty, odkładamy kolano i z wdechem dłonie w górę. Zostajemy. Dłonie ciągną nas do góry, barki są daleko od uszu, biodra jak najniżej do ziemi. Głębokie oddechy. Zostajemy nieruchomo przez moment w pozycji. Następnie z wydechem dłonie łączymy przy klatce piersiowej i skręcamy się do prawej strony. Dociskamy biodra mocno do ziemi i skręcamy kręgosłup. Z wdechem dłonie do góry. Na wydechu spuszczamy dłonie do dołu i lewa noga dołącza do prawej. Z wdechem wyciągamy się do góry, na wydechu dłonie łączymy na wysokości klatki piersiowej. Kolejny wdech, dłonie wysoko do góry, z wydechem schodzimy do skłonu. Na wdechu dłonie nad kolana, proste plecy. Z wydechem dłonie na ziemię, nogi do tyłu. Zostajemy na długi wdech. Na wydechu schodzimy do kija, z wdechem otwieramy się, pies głową w górę. Na wydechu pies głową w dół. I chwilkę zostajemy w psie, pouginamy naprzemiennie jedną i drugą nogę. Następnie na wdechu lewa noga w górę, z wydechem przerzucamy ją do przodu. Na wdechu obydwie dłonie do góry. Barki daleko od uszu, biodra nisko dociskamy do ziemi. Zostajemy przez moment, trzymamy balans i aktywna pozycja. Dłonie cały czas ciągną się do góry. Cały czas myślimy o dociskaniu bioder do dołu. Kolejny wydech, dłonie razem i skręcamy się w lewą stronę. Zostajemy w skręcie. Jednocześnie cały czas myślimy o tym, by biodra były jak najniżej, jak najbliżej maty.
Na wdechu wychodzimy ze skrętu, dłonie wysoko do góry, z wydechem ręce na matę, prawa noga dołącza do lewej i z wdechem wyciągamy dłonie do góry. Na wydechu dłonie na wysokości klatki piersiowej. Kolejny wdech, dłonie w górę. Z wydechem schodzimy nisko do skłonu. Na wdechu dłonie nad kolana, prostujemy plecy. Z wydechem odkładamy nogi do pozycji deski. Zostajemy na jeden wdech. Spokojny wydech. Znajdujemy balans, przechodząc na prawą dłoń. Z wdechem lewa ręka idzie w górę. Możecie położyć lewą nogę bliżej Was albo zostawić ją na prawej kostce. Zostajemy, trzymamy balans. Możemy spróbować też złapać za duży palec lewej stopy i wyciągnąć nogę na tyle, na ile możemy do góry. Powoli puszczamy nogę, przechodzimy z powrotem do bocznej deski, następnie wracamy do centrum i kolejny wdech, lewa ręka do góry. Ponownie możemy położyć stopę bliżej siebie, położyć ją na kostce albo znowu spróbować złapać za duży palec stopy i wyprostować nogę do góry. Jeżeli wypadamy z pozycji, możemy z powrotem do niej wrócić. Próbujemy. Wracamy do centrum. Bierzemy wdech, z wydechem schodzimy do kija. Na wdechu otwieramy się do góry, pies głową w górę. Patrzymy za prawym bokiem na wydechu, z wdechem wracamy do centrum i na wydechu za lewym bokiem. Rozciągamy pięknie cały przód ciała i na wydechu biodra do góry przechodzimy do psa z głową w dół, następnie krok po kroku idziemy na początek maty. Jak już jesteśmy na początku, ja przejdę dla Was w drugą stronę, żebyście widzieli, co robię. Stopy są skierowane do zewnątrz i schodzimy biodrami do dołu, do pozycji malasany. Wydłużamy plecy. Prawa ręka idzie na ziemię, lewa ręka z wdechem do góry. Malasana i skręt kręgosłupa jednocześnie. Spróbujemy teraz złapać się rękami za plecami. Jeżeli nie możecie tego zrobić, to niech prawa dłoń zostanie na macie, a lewa ręka tylko położy się z tyłu na plecach. I na wdechu ręka idzie do góry. Z wydechem wracamy do malasany.
Teraz lewa ręka na ziemię, z wdechem prawa otwiera się do góry. Otwieramy klatkę, jednocześnie trzymając biodra nisko przy ziemi. I znowu spróbujemy złapać ręce za plecami, albo tak jak wcześniej, lewa ręka zostaje na macie i tylko prawa. Odkładamy ją na plecach. Oddychamy do górnych żeber, poszerzamy przestrzeń w klatce, następnie z wdechem ręka idzie do góry, na wydechu wracamy do malasa. Następnie na kolejnym wdechu unosimy biodra do góry. Stopy wracają na szerokość mniejszą niż nasze biodra i uginamy naprzemiennie lewą i prawą nogę w kolanie. Zostajemy w skłonie. Jeszcze raz jedna i druga. I przechodzimy do tyłu nogami, do pozycji deski. I teraz zrobimy sobie kolejne ćwiczenie wzmacniające. Ciało układamy tak jak do pozycji stołu, jedynie co to unosimy kolana nad matę. Wciągamy pępek jak najbliżej do kręgosłupa. Kolana są dosłownie kilka centymetrów nad ziemią. Chwilę jeszcze zostajemy. Następnie wracamy nogami z powrotem do deski. I na wydechu przechodzimy do psa z głową w dół. Uspokajamy tutaj oddech. Chwilkę znowu uginamy jedną i drugą nogę w kolanie. Powolutku rozciągamy tyły nóg. Na wdechu przechodzimy do deski, z wydechem do kija. Kolejny wdech, otwieramy się, pies z głową w górę. Na wydechu pies z głową w dół. Kolejny wdech, prawa noga w górę, ugnijcie ją w kolanie i przyciągnijcie stopę do pośladka. Zaczynamy kręcić duże koła na biodrze. Po czym przerzućcie prawą nogę na początek maty, do zewnętrznej krawędzi maty. Od razu jesteśmy w pozycji jaszczurki. Prawa ręka idzie na prawe kolano, lewe kolano możemy unieść do góry i odpychamy się prawą dłonią od kolana. Otwieramy klatkę, wydłużamy kręgosłup. Barki są daleko od uszu. I prostujemy prawą nogę w kolanie, przechodząc płynnie do pozycji piramidy. Możemy troszeczkę zmniejszyć odległość między stopami, żeby był lepszy balans, bo odłożymy teraz prawą rękę na matę, lewa dłoń w górę, pozycja trójkąta.
Weźcie ostatni wdech w pozycji. Na wydechu lewa dłoń wraca na matę, prawa idzie po zewnętrznej stronie prawej nogi, lewa stopa dołącza do prawej i na wdechu rolujemy kręgosłup do góry, głowa ostatnia. Kolejny wdech, dłonie w górę, wydech skłon, wdech dłonie nad kolana, proste plecy, z wydechem jedna i druga noga idzie do tyłu, do pozycji deski, z wydechem do kija, na wdechu otwieramy się, pies głową w górę, z wydechem pies głową w dół. Na kolejnym wdechu lewa noga do góry, od razu uginamy ją w kolanie, stopę przyciągamy do pośladka i zaczynamy kręcić duże koła na biodrze. Jak największe tylko jesteście w stanie zrobić. Przerzućcie nogę do przodu. Lewa ręka idzie od razu na lewe kolano. Odpychamy się od niego. Długie plecy, otwarta klatka. Tutaj też możecie tą prawą nogę w kolanie podnieść się do góry. Ja tutaj zapomniałam o tej wariacji, ale śmiało jak najbardziej.
Weźmiemy ostatni długi wdech i na wydechu podnosimy tylne kolano do góry. Przednie kolano prostujemy. Lewa ręka jest na macie, z wdechem prawa otwiera się do góry, jesteśmy w pozycji trójkąta. Spinamy mięśnie brzucha, utrzymujemy aktywną pozycję. Bierzemy długi ostatni wdech i na wydechu prawa ręka wraca na matę, przekręcamy się do niskiego wykroku i prawa noga dołącza do lewej. Powoli rolujemy z kolejnym wdechem ciało do góry i przechodzimy sobie na środek maty. Lewa noga jest przed prawą, wyciągnięta do boku i lewa ręka z wdechem wyciąga się do góry i do prawej strony. Prawą dłonią łapiemy za nadgarstek, rozciągamy cały bok ciała. Od stopy aż po dłonie. Wychodzimy z pozycji i to samo na drugą nogę. Prawa noga jest przed lewą, prawa ręka z wdechem wysoko do góry i do boku. Łapiemy ją za nadgarstek, wyciągamy bok ciała.
Bierzemy ostatni długi wdech i na wydechu wychodzimy z pozycji. Ręce idą w dół. Przechodzimy na początek maty i spokojny wdech, ręce w górę, wydech do skłonu. Na wdechu odstawiamy obydwie nogi do tyłu, pozycja deski, następnie kolana przechodzimy na matę, odkładamy pośladki na stopy, wyciągamy dłonie daleko przed siebie i zostajemy w pozycji dziecka. Przełóżcie dłonie do lewej strony, tak żeby rozciągnąć prawy bok ciała. Czoło znowu wraca na matę. Przechodzimy przez środek do prawej strony. Puszczamy luźno głowę do dołu. Przechodzimy do centrum. Jeszcze na moment czoło na matę. I powoli z kolejnym wdechem rolujemy ciało do góry. Przechodzimy sobie do siadu, z którego przekręcimy się na jeden bok, wyciągniemy stopy do przodu, złapiemy się pod udami i na wdechu otwieramy klatkę, z wydechem zaokrąglamy mocno plecy. Na wdechu jeszcze raz otwieramy. Z wydechem idziemy daleko do tyłu. Wróćcie do pozycji neutralnej. Połóżcie dłonie za sobą i na wdechu biodra wypychamy do góry, pozycja odwróconego stołu. Na wdechu góra, z wydechem schodzimy biodrami do dołu. Wdech góra, wydech dół. I wdech jeszcze raz góra, wzmacniamy nogi, pośladki, zostajemy, trzymamy, napinamy. Możemy puścić głowę do tyłu, jeżeli nie boli nas szyja. I powoli opuszczamy biodra na matę. Przechodzimy kręg po kręgu do leżenia na plecach. Przyciągamy obydwie nogi ugięte w kolanach i zaczynamy masować kręgosłup lędźwiowy, kręcąc na nim duże koła. Następnie prawa noga prosta, lewa zostaje ugięta i od razu przechodzimy do skrętu kręgosłupa, dociskając lewą nogę do ziemi. Nasza głowa skierowana jest w lewą stronę za naszym ramieniem. Wracamy do centrum, obydwie nogi przytulamy i teraz lewa do dołu, prawa zostaje i skręcamy ją do lewej strony, patrząc za prawym ramieniem.
Ostatni wdech w pozycji i na wydechu wyciągamy nogę, wracamy do centrum, obydwie nogi przytulamy do siebie, przyciągamy czoło do kolan. Długi wdech i z wydechem prostujemy nogi, odkładamy ciało i rozluźniamy się już na macie. Weźmy razem długi, spokojny wdech do brzucha. Wyciągnijcie dłonie za głowę, rozciągnijcie całe ciało i przekręćcie się na jeden bok, powoli w swoim tempie. Przejdźcie do pozycji siedzącej. Na wdechu wyciągnijcie dłonie do góry z wydechem na wysokości serca. Namaste. Dziękuję Wam i do zobaczenia.